Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam bombowe barwy. Czyli Brickheada na licencji LEGO Fortnite, 151 elementów i zestaw był do zgarnięcia jako GWP, czyli przypominam Gift with Purchase, czyli po naszemu gratis do zakupów przy okazji kupowania czegoś na lego.com i w LEGO Store'ach. Wygląda to w ten sposób. No i na ten moment możecie sobie to po prostu zdobyć na rynku wtórnym, gratis już się wyczerpał. No i stacjonarnie już na przykład przy okazji otwarcia LEGO Store'a w Katowicach tego zestawu nie było. Była dostępna tylko dynia, która i tak szybko wyszła. Ja zgarnąłem ten gratis właśnie razem z dynią, kiedy robiło się zakupy na ponad 500 zł. Tutaj kwota była niższa, chyba 370, jeśli dobrze pamiętam. No i jeśli chodzi o wygląd Brickheada, to wygląda naprawdę całkiem spoko, bo mamy tutaj rzeczywiście charakterystyczne cechy postaci i dzięki temu od razu widać, kto to jest. Bo czasem z Brickheadami wiecie jak jest, że patrzymy, patrzymy i tak co? Kto? Tak jak ostatnio Wam pokazywałem na przykład Froda i Golluma. No, gdyby nie opakowanie, to można by zgadywać i zgadywać i pewnie byłoby bardzo ciężko. No ale dość gadania, idę to otworzyć i zobaczmy, czy bombowe barwy są bombowe. Mam nadzieję, że po złożeniu nadal będę mógł mówić: ej, to jest naprawdę ładny Brickhead, no ale ten fantastyczny nadruk, który widzimy na torsie, to już jest duży plus. Pudełko z drugiej strony wygląda w ten sposób. Możemy sobie tutaj po prostu zobaczyć Brickheada od przodu i od tyłu i to właściwie tyle. Ja natnę plombę i wyjmiemy to, co skrywa pudełko. No a jeśli chodzi o zawartość, to znajdziemy tutaj oczywiście worki z klockami, instrukcje, no i takiego plate'a 6x6 w kolorze czarnym. Instrukcja zgięta na pół, mamy tu oczywiście tylko i wyłącznie widoczny render, a jeśli chodzi o worki, te są nieponumerowane. No i mamy tutaj dwie sztuki takich foliowych worków z klockami. Poskładam i zaraz zobaczymy, jak figurka prezentuje się w pełnej krasie. Mały update. Jednak są trzy worki. W kategorii brickheadowej zdecydowanie na plus, a mówię w kategorii brickheadowej dlatego, że brickheady to jest po prostu kompletnie inna sfera zestawów LEGO. To jest tak samo jak z Funko Popami. No nie można ich zestawiać z figurkami akcji czy z figurkami kolekcjonerskimi takimi w formie statuetek, bo one też wyglądają kompletnie inaczej i myślę, że po prostu trzeba się do tego wyglądu przyzwyczaić. No i tutaj, tak jak mówiłem, w kategorii Brickhead zdecydowanie spoko. No to pooglądajmy sobie to z bliska.
Jak to w przypadku brickheadów jest tutaj kwadratowo, jest kanciaście. No i w pewnym momencie, kiedy jeszcze ta fryzurka nie była dokończona, pomyślałem sobie, o, trochę przypomina potwora Frankensteina. Ale potem po wykończeniu tej fryzurki stwierdziłem, a jednak wcale nie, no bo zobaczcie, mamy tutaj takie włosy spięte w koński ogon, mamy całkiem fajnie wyprofilowaną fryzurkę, no i jeśli chodzi o wykończenie w postaci tych okularów, które są tutaj wpięte, wygląda to zdecydowanie spoko. Sama buźka może nie jest zbyt charakterystyczna, ale kolorowe włosy i właśnie te okulary powodują, że widać od razu, że to nie jest jakaś taka przypadkowa postać. No i przede wszystkim to, co podoba mi się najbardziej, to właśnie ten nadruk, czyli ta taka lama jednorożec. Dawajcie znać, jak to się nazywa, bo lamę z Fortnite'a to jak najbardziej znam i kojarzę, ale już w takiej jednorożcowej wersji totalnie nie. Czy to jest jakaś wersja, nie wiem, limitowana? Chętnie się dowiem, piszcie. No i tutaj też możecie zobaczyć, jak figurka prezentuje się od boku, z jednej strony w ten sposób, z drugiej strony w ten sposób. Tutaj na wyposażeniu znajdziemy kilof. No i oczywiście mamy taką klasyczną podstawkę, którą znajdziecie w figurkach serii LEGO BrickHeadz. No to chyba temat wyczerpałem, nie ma co już więcej mówić, zobaczyliście wszystko, pora na krótkie podsumowanie. Po pierwsze, co często powtarzam, za darmo to i ocet słodki, więc kiedy ten zestaw wpadł mi do koszyka za friko przy okazji zakupów, no to oczywiście grzechem byłoby nie skorzystać i nie wziąć tego zestawu. Kolejna rzecz jest taka, że brickheady po prostu po wyjściu z dostępności takiej powszechnej i tak nabierają na wartości, no a ten zestaw powszechnie tak dostępny nie był, bo oczywiście możecie go sobie kupić z drugiej ręki, natomiast nie można go było kupić w regularnej sprzedaży, tylko zdobyć jako gratis, więc pewnie kiedy już sytuacja na rynku się uspokoi, kiedy kupi ten zestaw, kto ma go kupić, to pewnie potem i tak ta cena będzie sobie rosła, więc wiecie, pod kątem takiej wartości to nie tylko sentymentalnej możecie sobie po ten zestaw sięgnąć, ale i pod kątem tego, że będziecie czuli, że macie coś wyjątkowego. A tak najzwyczajniej w świecie to jest po prostu udany brickhead, bo wygląda dobrze, może nie jakoś ultra oszałamiająco, ale ten Fortnite'owy nadruk na pewno będzie też dla Was fajnym symbolem tego, jak szczególny to jest zestaw. No to chyba temat wyczerpany, pora na standardowe. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!